Patrząc na samice owadów pochłonięte czynnościami związanymi z wydaniem na świat potomstwa, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że z ich pancernych, małych twarzy prześwieca wielka troska o przyszłość. Od tego, co teraz robią, gdzie umieszczą jaja z zaczątkami przyszłego życia, zależy przecież ich racja bytu. Bezwzględne sito ewolucji natychmiast eliminuje zachowania niesprzyjające potomstwu. Owadzie matki robią więc wszystko, na co je stać, aby w swym krótkim, pełnym pośpiechu życiu jak najlepiej wykonać rodzicielskie powinności. Stąd chyba ta troska na ich małych, pancernych twarzach. Ta wygrzewająca się na letnim ugorze samica rusałki osetnika ma za sobą wyczerpującą podróż zza Alp. Pokonała setki, a może tysiące kilometrów. Tutaj, na naszych polach i łąkach, wyrośnie jej potomstwo. Liście ostu to pokarm dla larw. Samica rusałki w czasie kilku sekund ocenia właściwości rośliny. Jeżeli je zaakceptuje, przylepi do powierzchni liścia jajo z zarodkiem mieszczącym w sobie genetyczny program rozwoju, przeobrażenia, a w końcu i podróży szlakiem matki, ale w odwrotnym kierunku, na południe. Biegająca po kolonii mszyc samica mszycarza szuka ofiary. W końcu udaje się jej uszczypnąć jedną z nieuważnych rezydentek i wstrzelić do jej wnętrza mikroskopijne jajo. Mszycarze to tylko jeden z tysięcy gatunków owadziarek, licznej i mało poznanej grupy pasożytniczych błonkówek, krewniaczek os i pszczół. Spotykam je niemal wszędzie, tam gdzie są jakieś owady, bo prawie każdy gatunek owada ma swoich prześladowców z grupy owadziarek. Są nawet owadziarki nękające inne owadziarki.
Darwin zwierzał się w swoich pamiętnikach, że zwątpił w dobre intencje stwórcy, kiedy obserwował niewysłowione męki rzesz owadów powoli wyjadanych od środka przez larwy owadziarek. Co by jednak nie mówić, sposób działania samic owadziarek podyktowany jest przez wymagania ich potomstwa, a te rozwijać się może jedynie w żywych koncentracjach białka, jakimi są ciała innych owadów. Pomocne są w tym pokładełka i głowate przydatki odwłoka, którymi samice dosięgają ciał ofiar. Kiedy takimi ofiarami są stadia owadów rozwijające się wewnątrz roślin, pokładełka owadziarek przybierają formę długich sond, będących w stanie przebić się przez grube warstwy ochronne i dotrzeć do znajdujących się pod nimi ciał nieszczęsnych larw. Niekiedy czynność ta wymaga iście ekwilibrystycznych zdolności. A oto największa z naszych owadziarek, samica z głęba olbrzymiego. Umie ona wyekspediować jajo do ciała larwy bytującej w drewnie nawet 5 centymetrów pod powierzchnią kory. Żądła to pokładełka przerobione na broń. Są domeną samic żądłówek pod względem liczebności drugiej po owadziarkach grupie błonkówek. Osy i pszczoły uganiają zwykle po kwiatach, a żądeł używają tylko w celach obronnych. Inaczej rzecz wygląda u samotnych żądłówek z rodziny grzebaczowatych. Te wykorzystują żądła w celu nakarmienia potomstwa. Służą im one do paraliżowania ofiar, które znoszą jako pożywienie dla własnych larw. Samica tego przedstawiciela grzebaczowatych ląduje przede mną, przytrzymując tylnymi nogami niewielką, znieruchomiałą ćmę. Obok samica szczerkliny odkopuje podziemne gniazdo, do którego przytarga dziś dużą porcję mięsa w postaci sparaliżowanej larwy garbatki. Natomiast samice taszczynów upodobały sobie jako ofiary inne żądłówki, pszczoły miodne. Napadają je znienacka i paraliżują, zanim te zdążą obronić się swoim żądłem. Powrót do gniazda z taką użądloną pszczołą nie przesądza jeszcze o sukcesie samicy. U wejścia czeka na nią inna owadzia matka, muszka satelitowa, która krok za krokiem śledzi ruchy samicy taszczyna, czekając na chwilę nieuwagi, aby dołożyć do gniazda swoje kukułcze jajo.
Mój spacer po Lasku Bielańskim zakończył się przy pierwszej ławce stojącej przy głównej alei. Uwagę przykuła szara, przystojna muchówka wpatrująca się w norkę. Po kilku minutach przyleciała jej właścicielka. Czyżby w uścisku z samcem? Otóż nie. To by było nienormalne. Grzebaczowate parzą się na kwiatach z dala od gniazd. Ta druga osa to nie osa, ale sparaliżowana muchówka, z tym, że do złudzenia podobna do własnego gnębiciela. Przypadek? Samica znika ze swoją ofiarą w głębi nory. Teraz kolej na szarą muchówkę, która też przecież jest przyszłą matką. Ciekawe i trzeba przyznać trochę wzruszające obyczaje rodzicielskie prezentują samice knieżycy brzozówki. Nie zostawia ona jaj swojemu losowi, ale stoi nad nimi twardo przez ponad 2 tygodnie. Wobec zagrożenia zasłania sobą złoże jaj jak tarczą, potrząsa ciałem, kopie i pobzykuje. W tym samym czasie na liściu czarnej porzeczki siedzi knieżyca porzeczkówka. Ma na przedpleczu twarde kolce trzymające na dystans każdego intruza, choćby nawet była to wyrośnięta córka z poprzedniego złoża. Kiedy larwy podrosną, samica wreszcie może zająć się swoimi sprawami. Tu jednak wkradł się dramat. Ta biała plamka na przedpleczu to znak zguby. Nowego złoża może już nie być. Chroniąc potomstwo, nasza samica stała się łatwą ofiarą pasożyta. Na gałązce młodej osiki siedzi pstrokata szubarga. Podobnie jak knieżyca, samica szubargi po złożeniu jaj na liściu nie wędruje gdzieś dalej, ale zostaje w okolicy ogonka, przejmując kontrolę nad wszystkim, co się tam może zdarzyć. Uważając w szczególności na wszystko, co może wejść po ogonku na teren wypełniony potomstwem. Choćby taka biedronka, niby podobna, ale mogąca stanowić śmiertelne niebezpieczeństwo dla larw. Szubarga po prostu nie pozwoli na wizytę. Wyjdzie z siebie, a nie pozwoli. Przejścia nie ma.
I w tym wypadku nasza mamusia może zająć się swoimi sprawami dopiero wtedy, gdy potomstwo dobrze podrośnie. Dziwny brązowy grzyb wyrastał na piaszczystym wzgórku i roztaczał wspaniały, prawdziwkowy aromat. Nie mniej dziwne sprawy działy się na jego kapeluszu. Rezydowała na nim osa, która niespokojnie rozglądała się wkoło. W pobliżu kręciło się wiele podobnych os i co rusz któraś próbowała na kapeluszu wylądować. Tutaj natychmiast spotykała się z odpowiedzią rezydentki. A jeżeli stawiała opór, zostawała strącona klasycznym rzutem judo. Przypuszczałem, że są to może samce walczące o miejsce na arenie godowej, ale nie, wszystkie osy były samicami. Sprawdziłem, miały żądła. Po jakiego więc grzyba walczyły o miejsce na kapeluszu? Nie wiem. Może dla dobra potomstwa? Grzyb zwabia tłuste muchy, odpowiedni pokarm dla larw. Niestety nie zdążyłem tego sprawdzić. Te szare ryjkowce to też dwie samice, z tym, że ta na górze z zapałem udaje samca. Po co? Żeby zmienić nastrój konkurentki i przerwać jej przygotowania do złożenia jaj na spornym liściu. I zaraz potem przepędzić w inne miejsce. Raz w roku każde mrowisko rozmnaża się. Specjalnie odżywiane larwy płci żeńskiej przekształcają się w rosłe, uskrzydlone formy, które jako długowieczne królowe dadzą początek nowej kolonii. Mrowisko produkuje też samce, osobniki mniejsze, delikatniejsze, upośledzone genetycznie, mają tylko połowę genów samic, zaprogramowane na krótkie, intensywne życie. Gody to jednorazowy epizod w życiu przyszłych królowych. U zapłodnionych samic zaraz zaczyna dochodzić do głosu instynkt macierzyński. Pierwszą rzeczą, którą w tym kierunku robią, jest odłamanie sobie skrzydeł, które w obecnej sytuacji stają się niepotrzebnym balastem. Moja kamera podpatrzyła ten proces u hurtnicy ćmawej, która w towarzystwie spóźnionego zalotnika podjęła ten trud. Najpierw poszło na warsztat tylne skrzydło prawe, potem przednie skrzydło lewe.
Po czym trach! Samica łamie za jednym razem dwa ostatnie skrzydła. Zaraz też oddala się, zostawiając na liściu nikomu już niepotrzebną kolekcję połyskujących błonek. Teraz przyszedł czas na szukanie zacisznego miejsca na nowe gniazdo. A wyczerpane miłością samce? No cóż, stają się wartościowym pokarmem dla innych mrówek. Od dawna zastanawiało mnie, dlaczego samce omomiłków parzą się z samicami w tak dziwnych pozach. Teraz już wiem. Chcą być jak najdalej szczęk partnerek, bo samice nie wykazują tu żadnych skrupułów, aby zalotnika pożreć. Sytuacja, którą sfilmowałem pewnego czerwcowego przedpołudnia, mówi sama za siebie. Jednemu się udało, drugiemu nie. C'est la vie.